Hello, hello. Dzisiaj o gryzących metkach. Nazywam się Paulina Lupa i jestem stylistką dla pań, dla panów, dla plus size, jak i dla WWO. No i co z tymi metkami gryzącymi? Słuchajcie, ja ich nie cierpię. Mnóstwo moich klientek, z którymi się spotykam, czy to u mnie w studiu w Poznaniu, czy to jeszcze właśnie online, bardzo często ten temat jest poruszany. Właśnie o tych gryzących metkach. Ja nie wiem. Także <laughs> szczególnie osoby wysoko wrażliwe, ja do nich należę, właśnie mają z tym problem. No kurczę, gryzie wszyta z boku, z tyłu, no po prostu to jest dramat, jak gryzie metka. Pomimo, że mogą być nie wiadomo z jakich bawełnianych różnych rzeczy zrobione, a często tak nie jest, jak potrafią uprzykrzyć nam życie tak naprawdę. No jestem ciekawa, czy u Ciebie też metki grają taką rolę, bo dla mnie to jest okropność. Jak tylko coś nowego sobie kupię, to najpierw sprawdzam, czy gryzie, czy nie, bo lubię metki, jeśli są. Nie ma problemu, też pamiętam wtedy, jaki to jest ciuch z jakiegoś sklepu, ale jest część po prostu taka, że no tak gryzie, że po prostu wycinam jak tylko się da, bo nie da się ujechać. No po prostu cały dzień myślisz <laughs> o tej metce. I to jest okropne. Ciekawa jestem, jaki odsetek osób właśnie niewysoko wrażliwych, bo wiecie, osoba wysoko wrażliwa odczuwa 1000 razy mocniej coś, nie? Więc i bardzo często właśnie jak panie przychodzą, czy jak rozmawiam online, to się okazuje, że są wysoko wrażliwe, dlatego te metki tam, wiecie, czują. A może to nie jest tylko domena wysoko wrażliwych. No jestem ciekawa właśnie, jak to u was jest? Jak to u was jest? Czy te metki jednak też was gryzą? Jaki to jest w ogóle odsetek? Czy to jest 50% kobiet, które tak ma, czy 90%, czy tylko właśnie 2%, czy tylko te wysoko wrażliwe? Na razie ja zauważam, że to jest przy wysokiej wrażliwości, że te metki gryzą i tak najczęściej jest. Także <laughs> może zróbmy tutaj sobie takie badania, co? Napisz mi w komentarzu, czy jesteś osobą wysoko wrażliwą. Jeśli nie wiesz nic na ten temat, no to możesz sobie zrobić test w internecie, można znaleźć i wtedy ci określi, odpowiesz na parę pytań i będziesz wiedzieć, czy nie. Czy właśnie, czy jesteś wysoko wrażliwa i cię denerwują, i napisz WWO metki. A jeśli jesteś niewysoko wrażliwa i wyjdzie ci w tym teście, że właśnie nie masz takich tendencji, takich predyspozycji, no to napisz nie WWO metki.
I będę wiedziała, i zrobimy sobie po prostu badania, ile tych gryzących metek tak naprawdę, kurde, jest. Ile kobiet cierpi na te gryzące metki. No może taki, wiecie, temat, jakby to powiedzieć, no taki, nie wiem, czy niewdzięczny, bo każdy temat jest dobry do omówienia, ale może usłyszysz to, że nie tylko ty masz z tym problem, ale jest wiele kobiet, które właśnie z tymi metkami, wręcz bym powiedziała, codziennie walczy, czy je wycina, czy sprawdza, czy po prostu jakoś żyje, no dobra, jakoś to będzie i się tam, wiecie, tutaj podrapią, czy te... <laughs> Nie wiem, zróbmy po prostu sprawdzian. Zobaczymy, ile tych wszystkich metek gryzących u pań po prostu jest. No, jeśli Ci się temat podobał, no to poproszę o serduszko. Jeśli chcesz więcej dostawać takich filmików właśnie z tematów stylizacyjnych, no to subskrybuj sobie kanał, bo codziennie coś tam dodaję. No i co? No czekam na te komentarze, tak? Czy WWO metki, czy nie WWO metki, czy może właśnie, jeśli nic nie napiszesz, no to będę wiedziała, że nie masz z tym problemu. No. No to moje drogie, do zobaczenia.